Ej, czy jak mam skórkę zombiaka, to też się będę zaliczył jako zombie?
Co?
Co ty oglądasz, Skorpion?
No, że
Hmm. Ej, w sumie dobra rozkmina. Skórka zombiaka na w, w zombie modzie.
No właśnie.
Podejrzane, Suzga.
Brzmi tego, za, za banable.
Stop that illegal.
To powinno być banable.
To jest infection.
Dobra, jak to działa? Poka, powiedz mi, jak to działa. O, siema.
No ja jestem.
Nie.
Właśnie to coś podobne. Jak miał flashbacki miał.
Aha.
No, Mikcoar, dobra robota.
Oni zrobili w ogóle efekt tego. O, nice.
Jak zginie to
To w końcu normalnie ten solf skacze, wow.
Dobra, zabiłem, lol. Splunąłem sobie pod nogi.
Dobra, dał mi zajebisty pomysł.
A ja nic nie zrobiłem nawet.
No i nic nie zrobiłeś, ma trzydzieści cztery punkty na kontrakcie już. <laughs> O, żo żołnierz skacze. Jaki, jaki rocket jumper. O, jest tank. Dawaj. Okej, żyjemy.
Co, co możesz zrobić?
O, faktycznie.
O,
Zabity. O, cześć Foxu.
O, o.
O, okej. No, ten demoman był groźny.
I dwa smech, a i dwa fragi.
Może użyłem tego Ubera jednak.
Dobry Uber.
Zbierają.
O, jak dobił. Dobry Foxu. Pajraka jest między wami i Demoman będzie szarżował. Wow.
O, ale kurczę, padło ludzi.
Ale porobiłem.
A, znowu zginę. Dorwali mnie. Także nasza obrona upada.
O,
No, Fo Foxu zbyt O P.
Skoczy, zabije sobie randomowo.
Jedno, dobra.
No to wygrana. Szybki kontrakcik. Następny jest Atol, także ja już zacznę szukać zaraz.
Ale fajnie się gra.
O nie, Atol.
To jest w środku takiej beczki. Ryby, okej.
Ryby.
O, to jest zombie.
O, dobra, mam pierwszego killa.
Chyba nasz
Snajpa!
Golden Freddy.
O nie.
O nie, to Charger! Co ja teraz zrobię?
Dobra. Mam już trzy główki. Czuję się trochę jak na mediewalu. Wow!
O, nie, mój
Wow, przeżyłem to!
No właśnie idę wam wysadzić tam wszystko. O siema.
Właśnie też idę.
No to się wysadź.
BOOM!
No, poleciał Foxu. <laughs> Lol, ej, serio, jestem jednym z dwóch ostatnich, co przeżyli. O, jestem ostatni, co przeżył.
Gdzieś się ukrywasz? Dawaj dupy.
E.
Tam jest.
Ej, that's gay.
Eee.
Ja mogę.
To jest?
Gdzie on jest? Gdzie on walczy?
Popatrz go.
Ała, tu Heavy chyba przylazł. Nie, nadal.
Tak, Heavy przyszedł.
Ja ciebie. Dorwali mnie, ale trzech zabiłem jeszcze, zanim mnie dobili do końca. Demonite faktycznie jest tu dobry. Chodź tu, medyk, dawaj główkę. Niech to wyleczył się. O, mam. Dobra, dawaj solo.
Aha.
<laughs> Poleciał.
O, ja żyję!
Mam.
Koniecznie.
No i tyle z życia twojego. Dawaj główkę. O, mam główkę, super.
Trup,
O, kto tu się zrespił?
O. Ja zaraz rozwalę ten beczkę.
Elo, elo, H dwa zero.
<laughs> Sans.
Lecą!
Panic button active activated.
Jeszcze pięćdziesiąt sekund nowe.
O.
A, skała.
O, jak idealnie trafiłem z pitem, dobra.
Iu.
Ej, koło mnie jest, jest inżynier, idzie wzdłuż tej.
O, dostał.
Dobra, mam go. A, Mikcoar! No i przeżyje.
E, za... Jest!
O, o, o.
Oplułem mu idealnie pod nogi.
W ostatniej chwili. Dobra, następny Woods.
Ale nie zdążyłem wziąć Market Gardena. O, chyba!
O kurwa.
Hmm.
Ja
Aha.
Idź do dwie osoby i od razu zgarnął.
Ja zrobiłem-
Ej, tu zęgu!
Chodź tu, skaucie.
A, już to dostałem.
O, super, główeczka.
Nie.
Opanowałem sztukę bycia zombiakiem, więc...
Jakimkolwiek.
Demoanem. The sound of progress, my friend.
O, Demoman charge. What the fuck? Zostałem stąpnięty przez żołnierza.
Dobrze, opluci.
Nie wiedziałem, że tak można nawet.
O cholera!
Że też akurat Heavy się zamienił.
O cholipka.
Od kogo? Że żyje.
Umarłeś. A nie.
Gdzie?
Kogo?
Kiedy?
Weźcie, ustalcie jedną wersję. O, Demoman charge'uje? I dwóch zdjął. Ała! I mnie też zdjęli.
I coming for you!
No weź mój speed jeszcze. Pięknie i zdech. <laughs> Ostatni pyrka.
Tam został, ej.
Na środku pyrka. Na
Od jest.
To jest sens.
Zdjąłem go. <laughs>
Ała.
No i kolejny kontrakt rozliczony.
No sans allowed.
O, u nas się nikt nie zrespił, widzę.
O, Sans.
Jak kto tu siedzi?
Ja.
A nie, tutaj.
Sans became unaffected.
A, Mazzz ze mną siedzi, dobra.
A,
No dobra, Mikcoar, buduj się, ja cię tutaj przyspieszę trochę.
O, ja Buduję.
Najbardziej. Na, na parterze, na parterze zombie.
Recepcjonistkę nam zabili, bo się skupiłem na windzie.
Winda taka ważna, nie Izo?
Ja mam chyba najlepszego spota na kampę.
A gdzie
Mówisz?
Pokaż mi.
Jakby jeszcze nie, nie wiem, żeby jakbyś nie pchali mnie jeszcze.
O, cześć Sans. Powiedz, byłeś spajem?
Tak.
Był, on to
Było cię widać, było cię widać. Medyk na schodach idzie, na trzecie pięterko.
Dobra, siedzimy tu, A nie, ja tu sam siedzę.
O, do widzenia. Znowu cię widać, Sans.
Jeszcze ani jednego zombiaka nie było u mnie. A to siedzę.
Gdzie ty jesteś?
No mówi, że ma jakiegoś super sneaky spota.
Ja kampię się kurwa z drugim engiem, z dwoma heawiaczami, z żołnierzem i scoutem.
Oho, idzie Pyro. Ciekawe, czy mnie zauważy.
Okej, Pyro zdjęty.
Jak Pyro, przestań.
Udło się.
Ja, ja też mam ciekawą kampę, na schodach kampię. Dawaj Izo, kampimy na schodach. Za tobą, za tobą!
Nie, nie da się, nie da się spierdzielić, nie? W sensie nie da się dogonić nikogo.
Ja też właśnie na schodach kampię.
Ej, właśnie jestem ciekaw, czy zombie wy dostaniecie też punkt za to, że przeżyliście jako ludzie. Dostaliście chyba.
Tak, dostałem.
Śmieszne, pomimo, że byliście zombie. I to jest trzydzieści punktów, dobra. No, jestem sam.
No wychodzą z góry, on jest z góry.
O, To możemy ich spam kampić.
No to jest tanków!
What the fuck?
Dawać walczyć z nimi.
A.
No, on mnie uderza i ja podskakuję do góry. Bez kitu, nie?
A mnie parę zombiaków minęło i mnie olewają.
Masz dar.
o.
Do bycia unikniętym przez zombie. A! Jak mnie tu mocno oberwało się. What the? Wow! Ojej, spadłem.
Bo jesteśmy sami.
Get them motherfucker!
Aha, bo ty masz stick! Dwa H P są!
Oh shit!
Dwa H P ma!
Cześć Izo. Ała, co to było? Co to było?
Na chillerze stoimy.
Ale ja tu z koksem jestem.
Ja sobie na chillerze siedzę, kurde, z
Ktoś nie odpalił kontraktu ogólnie.
No i Heavy mi spalił miejscówę.
W ogóle kusza tutaj jest
Ej, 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 ej.
Ej, yo, what the fuck?
Oła.
Czyżby wasz plan miał dziurę?
Nie.
O,
oh shit! Oh shit!
Oho, idą.
Heavy mi miejscówkę zabrał.
Let's go!
Przez to zginąłem.
Oh shit, o kurwa. Uciekam.
Uciekłeś? O kurwa!
No, no.
Słyszałem to.
Uciekaj!
Niech to nie mam strzał już.
O nie!
Ile tanków?
Ile tu ludzi jest?
Ile tanków mnie goniło? Ja się obracam na trzech tanków idzie.
O, o.
Czekaj, może
Niech to dorwali mnie w końcu.
A dawaj.
A i tutaj siedzicie, siedzieliście całą rundę?
Tak.
Lul.
No jeszcze jak Engu tu by przyszedł z dział...
No to teraz nie posiedzicie.
A mordy.
<laughs> Nie ma.
Yeah.
Ratuję! Ratuję!
Że pod schodami siedzisz?
Tak.
Okay.
Lul.
Ja to się kitrałem.
To jest tu!
Czekaj,
Dobra,
Tylko wiecie, że jak Demoman, wiecie, że jak Demoman nam tu wszarżuje, to jesteśmy martwi.
Heavy, heavy,
On tu tankiem przyjdzie, on tu tankiem przyjdzie!
Ja musiałem stamtąd uciec. A wy tam siedzicie cały czas?
No Bo już mi ktoś spalił miejscówkę, nie?
Tak.
Niech to... Foxu... A nie, to nie żyjesz, dobra. Izo tylko widzę przeżył. Ty Izo, jak tam się... A, dobra, Izo też umarł? Mam kryty, chodź tu.
Cześć, Foxu. Idę za tobą, zobacz.
Na klatkę schodową trzeba iść. Nikogo nie ma, idziemy dalej.
Mam cię.
O, o cholera!
Jejku, ile was tu zabiłem jeszcze?
O.
<laughs> I Foxu musiał wlecieć, szarżować.
A, bo ja muszę wziąć mapę.
Dobra, żegnamy tego pana.
Chuj. Naprawili.
Muszę wziąć.
O kurde, ty co to jest?
Żegnamy. O! Dobra, zdech.
Appreciate.
Okej, kolejny zdech.
Fuck, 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 pyro, pyro, fuck, fuck, pomóż mi, help!
Trafiłem go. Ale się uwziął na ciebie.
Dobra, przeżyłem. Aha, postrzelony. Łajza.
To nie ja.
Nie da się.
Ten demoman dostał trzy headshoty już ode mnie.
Dostał backstaba.
Cztery headshoty. Pięć headshotów.
Ja nie mogę, dostał backstaba, nie mogę.
Zginął.
No i Salt mi zajebał.
O, medyk zdjęty. Mi się dobrze snajpi dzisiaj.
Tak, on z medykiem biegają.
Medyków! Miał dwóch medyków!
Ja nie chciał, ja nie wiedział.
Bo skryta.
Oho, mają tego, tipo scouta.
Właśnie Mazzz, posunąłeś mi pomysł.
Chcesz tipozować jako gigant?
<laughs> Tak, dawaj. Była flip.
Dobra, zabiłem im medyka. Jejku, w końcu mnie ktoś zabił. <laughs> Wielki misio. Będzie. O, jestem w przeciwnym teamie.
O, Pamas.
No, pa.
Idzie abominacja.
Incoming! Zrób mi zdjęcie, zrób mi zdjęcie.
Czy idzie, czy właśnie nadchodzi gigantyczny miś?
Zrobiłem screena już. Tak.
O,
<laughs> I ten medyk jeszcze, patrz!
No flip
Screen zrobiony.
No, <laughs> nadchodzi.
Jo, Yogi is coming.
Jak to nie dopcha.
Nie! No wkrętkę!
<laughs> Ale to super wygląda.
Blokują cię. Body blocking. <laughs> Ty, ale chyba tauntować nie możesz w tej postaci.
Nie mogę.
Face pierdolił.
Ale teraz, teraz mogę z Fury, więc.
Byłoby śmieszne. A możesz tauntować.
O, to, a to mnie z rękawica grał.
Lol. No i zabili.
<laughs>
Biedny misio.
Krzyknął i wybuch. Chciałem dać kosę, ale Mazzz ma ten tarczę.
N G idzie duży.
Co znaczy, że spy gdzieś tu jest?
No, byłem za tobą przez chwilę, ale odpuściłem ci.
No właśnie inny spy przyszedł, dzięki.
O, nice. Excellent.
Jeszcze tego Enga, ale jak on będzie zaczął, y, zacznie tu iść, to go, to go bić, nie?
Cześć.
To jestem ja, spokojnie.
O, sorry. <laughs> Okej. Ale to był dobry headshot przynajmniej.
Tak.
O, szybko poszło.
Chyba fajna mapa.
Zrobiony kontrakt masz
Ukończ rundę, aby wypełnić ten kontrakt.
No. Dobra, wychodzimy.
Ej, to jest...
Tak jest.
Ja pogram medykiem, dzisiaj mam zajawkę na medyka.
No to... No to chyba się skombiliśmy. Ptaszek i tego, i misio.
Tak. Dobra.
Ej, coś tu nie gra w jego głowie.
Tak. Pusto w głowie.
What?
Pół, pół piły brakuje. Dobra, mamy pierwszy kill.
A uleczymy tego gościa.
O, co to za pyrka? Yo!
Ej, yo, limonkowa.
<laughs> Ej, yo.
Jeden dead, drugi dead. Dwie pyrki na, na wózek idą. Jedna dead.
Zajętych. Oj, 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 ple, plecy.
Rzu rzucam kanapkę.
Nie zdążyłem odpalić Ubera.
Dobra, ja dalej puszuję wózek.
Ja nie mogę, ta piłka ma haki.
Pyro!
O, e, ta pyrka to cheater?
Żegnamy.
To jest normalny bug, który możesz wywołać.
Normalny bug? Jakie, co to znaczy? Nie ma takiego pojęcia normalny bug.
Normalny bug.
Hmm.
Dziękuję.
Jezu, same pyry. Trzy pyry.
O, demo pan! Potężny Nemesis! Okej.
Nap naparzam tego Horsemana.
Jak czyli nie ma uba.
Dawaj na, na solo, na solo, dobra, zginąłem. Ale już ma pół życia. O, koniec tego. Koniec kontraktu. Dobra, Foxu, idziemy do, do, do piły się przykleić, co ty na to? Brzmi jak zły pomysł, ale ktoś musi to zrobić.
A wiesz, że my tutaj już chyba nie wyjdziemy, nie?
Uważaj, Flock Pyro.
O, o,
Co jest?
Eee,
o.
No to...
Chyba stąd nie wyjdziemy.
gdzie ja jestem? Jak umrzecie.
O, faktycznie się do piły wrzuciłem.
No, nie bierz tego aż tak dosłownie.
A nie, wejdziemy tu.
Dobra, czas przeciąć nagrobek. Ojej, demo, demoman, uwaga.
Fuck.
A, jest.
No. The Gargoyles dalej.
Nad nami.
O, fuck! No i mnie zabić.
Ała, co jest?
Sam koniec, twoja stara mnie zabiła.
Że, żegnamy.
Postęp niszczenia nagrobka.
Ale się tam wcina w to.
No panie, jeszcze pomagam moją bronią.
Wiersimy!
No i...
No i chyba koniec, dobra.
Jupi! Dodali Fall Guysy do T F-a.
Ej, chill bro.
No i wygrana.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Wygrałem to, wygrałem to nam.
Jest! sto procent kontrakt!
<laughs> O, no, bo stał przy niej i ktoś go wcześniej podpalił i zginął.
O, pierwsza dyka.
Aha, nie zabijają nas.
Uuu,
Eee...
Zaświaty, no.
zaświaty.
Ze światy.
No, nara żołnierzu.
No, skaucie, zgiń, przepadnij! No, mm, za dużo. Ale już trzydzieści punktów. No, rip is... <laughs> O, widzę.
Man, this fucking kids.
No i przychodzi spy, akurat jak masz czterdzieści życia front stop.
No, bro. Bro.
Dobra, ja wychodzę ze światów.
Też wychodzę.
Żegnamy, to jest nasz spam.
No, próbował mnie zabić, ale coś nie pykło.
Nie ma pan... O, kolejny. Kolejny. Dobra, zabiłem tego skauta. O! Sorry, Mikcoar.
O.
Rip Dispenser.
No rip Mikcoar, bo wlazł mi przed rakietę, którą
O Jezu.
No bo mnie scout jeszcze z tyłu.
odbił mi Pyrko. Dobra, przynajmniej kontakt skończony.
O, dobra.
Można go rozliczyć, chyba.
A, my gramy też z jakimś teamem.
W sensie przeciwko.
Tak. No.
Bagażnik.
Bagażnik.
No to...
Ale punkty lecą.
A, bo ja muszę wziąć tego.
Ja, ja nic nie robię. Hehe. O,
O.
O.
spale, Witching Hour. O, uszkodzi mi działko.
Ej, tylko tu Pyro idzie na karcie, ja czekam.
Ej, oni mi, mnie tutaj szarżują. Dobra.
Medyka masz tam z tyłu.
A, tam medyk. Ja mam działko.
W sensie do Lecha mówię.
A jest tam z tyłu, na spawna ich idzie.
Nie.
No i chyba dostał.
Paranoja dołączył do gry.
Dawaj, Lech.
<laughs>
Czemu to jest monokulus? A, to jest nasz, dobra. Ja myślałem za wcześnie jeszcze. Widzisz, już mam paranoję.
Pchają, puszują, puszują.
Nie puszują.
A dobra, nieważne, Mazzz widzę, że ogarnął.
Oczywiście. Ej, w sumie to my tak, tak dobrze broniliśmy, że kontakt nie skończyliśmy. <laughs> Pragnę zauważyć.
To nic. Poka pokazaliśmy bagażnikowi, kto tu rządzi. O!
Yy, Enga nie ma. Działko jest do zabicia.
Odważne, odważne działko, powiem.
O, ja no.
No a jak?
I to, co teraz sobie z tym zaklęciem wampira, to jest zło.
O, heavy! <laughs> Heavy na niewidce tutaj był, ja pierdolę.
Ej, ty...
Oj, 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 oj. To było złe. To zrobiłem.
I hate Trolldier. <laughs>
<laughs>
Ej, hej, ty trollże.
Uuu! Plecy.
O, wleciałem moim truchłem na ich spawn. Lol. Mikcoar, widzę, masz perfect spot na dochowania się.
Chodź się tam jebnął.
A ja sobie skoczę do dziury.
No i tyle. No i trzeba było iść do red.
Tak.
Bloodwater zrobiony, tak. Kontrakt zrobiony to zwycięstwo.
O.
No, nie kupiona.
Wow! Dostało dwóch, zginęło dwóch i ja też. To w sumie trzech.
W ogóle bardzo mało punktów mamy.
No nie gadaj.
Bo o to chodzi w tym trybie.
No.
Okej, nie mogę nic zrobić. Falling Platforms to tu można szybko, tu można dużo punktów nabić, no.
Oczywiście muszę się odbić.
Okej, kogoś zabiłem niby, będąc duchem jeszcze.
Meanwhile ja.
Dobra, o, Lechu.
O shit!
O, daj się, daj mi się zrespić. No chodź tu. Jejku, uciekasz.
Nasi spieprzają, kurde.
Dobra, mamy.
Nie zdążymy. Albo... Dobra.
Nie!
Jak to zrespię jakieś random.
O, come on!
Miałem dziewięćset procent wózka.
No i nie przegraliśmy, elo, easy.
No trudno. Nie ma inżynierku.
Teraz muszę się... Muszę się teraz szybko zrespić.
Nie mogę mieć ani jednego spela. No, a gościu we mnie meteorytem grzmotnie, no.
Hmm.
Kurwa.
Seems fair.
No a mnie zerblastował Pyro, nie wiem, czy coś w tym.
No nie. Mm. O, ładnie.
Nie wiem.
Ja nie zdążę, kurde, Tesli nawet rzucić.
No incoming spela ja nie żyję, nie? No.
No ja pozabijałem trochę.
O, do...
No!
A, zniknęło.
Aha, zniknęło. No, a kurwa, fajnie, dzięki.
Lol. <laughs> Okej. Mamy żołnierza w teamie, który jak rzuca ten spell do podbijania się, to jeszcze u... z jakiegoś powodu on daje kursor w górę, myśląc, że to, że trzeba tak robić. Dobra. Czas y, ostatni.
Aha! Dobra, nieważne.
Wow, wow, teraz porzucali te spelle i zabili wszystkich, kiedy już donieśli. Nieźle.
A, nie.
Poleciał. Będzie szybszy koniec, no co powiedzieć. No i już.
To też, koniec.
Mm, tego kontraktu, tak.
Jeszcze tam jesień.
No. Ja generalnie lubię jesień, ale nie do przesady.
Jakiś, jakiś dzień wczoraj. Ale nie, wczoraj bardzo fajnie ciepło było przez cały dzień.
Co tutaj? Ja wiem. Jejku, czemu Pyro przyszedł nam od pleców i tak zjarał wszystko? No. Teraz tego medyka żegnamy.
O!
O, pociąg.
Pociąg.
To było bliskie.
I like trains.
Oho, pociąg jedzie. Jejku, w ostatniej chwili uciekłem.
Ale fajnie pali.
Ale was to jest, pany.
No trochę punktów na koniec jeszcze zdobyty. Dobra.
Pociąg, uwaga.
Wow, znowu mnie prawie przejechał.
O, prawie blisko.
Dawaj Solny, do przodu. Mam Ubera.
Uwaga, po...
Pociąg, uwaga.
Pociąg.
Skoro patrzyłem jak ten scout sobie...
Dawaj, kryty masz tu.
Nie widzę tych
O dobra, zabij, bo zdjąłem, wziąłem je za ciebie.
Patrzyłem jak ten...
Uratuję cię. Jedziesz do przodu.
O, o.
Demonite.
Ja.
Demoman.
Jezu, oni tam...
Za tobą medyk.
O jest.
No, się obraca.
No prawie. Prawie cię wy wyleczyłem.
Dasz radę. Dasz radę. Jesteś zwycięzcą. Pięknie.
Pierdzielaj mi.
Uważaj! Spociąg! I teraz.
Słyszę?
No ładnie. Na, na punkcie jest trzech, widzę.
Czekaj, przeładować muszę, to jest salt.
<laughs> Jejku. Kto powiedział, że, że leczenie skauta nie popłaca? Dawaj. Tylko nie daj się też telefragować. <laughs> Lol. Jaka rozwałka. No i wygrana. Bardzo szybka, bardzo przyjemna.